Dzień dobry, drogie lwy. Witam Was serdecznie w Waszym czytaniu miesięcznym na luty 2023 roku. Zapraszam zarówno lwy zodiakalne, oczywiście w pierwszej kolejności, ale nie tylko, również ascendentalne, księżycowe, a może też ktoś, kto ma Marsa czy Wenus w tym znaku i czuje tę energię w sobie, może też coś odnajdzie dla siebie. Moi kochani, ogólny rozkład będzie z tej talii i do tego sobie dobierzemy jedną kartę pozytywnych inspiracji. No więc jeszcze kilka przetasowań, bo oczywiście one są już gruntownie przetasowane dla Waszego znaku, ale jeszcze kilka ruchów, no i zaczynamy. A więc Lew, luty 2023. Lew. Lew, luty 23. Energia ogólna, moi kochani. Karta Świat. Świat. Umiarkowanie. As monet. Sprawiedliwość. Ósemka monet. <clears throat> Wisielec. Królowa buław. I ostatnia karta to Pustelnik. No i jeszcze karta pozytywnej inspiracji. Moi kochani, myślałeś dotąd, że jesteś tylko świetlikiem, aż wreszcie rozpoznałeś, to ty jesteś latarnią. Taki przekaz dla Was, drogie lwy. No dobrze, moi drodzy, no więc co? Karta Świat. Może to być przekaz tego typu, tak, że jesteście, ten miesiąc będzie dla Was takim momentem dotarcia do celu, dotarcia do jakiegoś portu, powiedzmy, tak, koniec jakiejś podróży. Udało się Wam doprowadzić jakiejś sprawy do zakończenia, do takiego spełnienia, być może jakieś przedsięwzięcie kończycie. No coś zostaje ujęte w jakieś takie ramy, no i symbolizuje właśnie zakończenie jakiegoś etapu. W zasadzie można powiedzieć, że to już jest ten moment, kiedy już nawet wiele nie trzeba robić, można wręcz przeciwnie, nawet już sobie po prostu odpocząć, bo właściwie wszystko to, co miało być zrobione, już zostało zrobione. Więc możecie poświęcić troszkę czasu, tak jak gdyby dla siebie, w jakimś takim może nawet troszkę bardziej odpoczynku, relaksie i będą takie momenty jakiegoś jeszcze zrywu, kiedy będziecie tu szczególnie w połowie miesiąca, więcej waszej energii będzie tutaj gdzieś jeszcze potrzebne i będziecie Będziecie jeszcze coś nadrabiać, ale generalnie to może to być taki miesiąc, kiedy właśnie będziecie no mniej pracy, więcej takiego zastanawiania, myślenia, planowania, być może oceniania, zastanawiania się być może nad całą tą sytuacją, w której jesteście i nad waszymi jakimiś planami na przyszłość. No bo skoro dochodzimy do pewnego etapu zakończenia, no to należy coś sobie dalej wymyślić, tak? Jakiś dalszy plan przygotować. Oczywiście myślę, że tutaj nie będziecie jakiejś takiej negatywnej energii mieć, tak? Tylko wręcz z takim raczej pozytywizmem, z takim optymizmem będziecie patrzeć w przyszłość i z taką wiarą, że możecie dalej dużo osiągnąć, tylko potrzebujecie takiej chwili na zastanowienie się, być może na poszukanie jakiegoś nowego pomysłu, no ewentualnie może być dla jakiegoś lwa etap zakończenia pracy, kiedy w ogóle na przykład uważamy, że to miejsce, w którym jesteśmy, już więcej nam niczego nie da i szukamy czegoś nowego. Więc kończymy właśnie tą pracę związaną z danym miejscem i będziemy zmieniać, ale to jakby dopiero w późniejszym czasie. Teraz jest ten czas zamykania. Ale tak jak powiedziałam, tu nie ma stresu, tu jest raczej spokój, tu jest taka pewność, że właściwie wszystko idzie w dobrym kierunku, że też jakby wasze spojrzenie na to, ale też z zewnątrz inni patrzą również pozytywnie, więc właściwie niczego negatywnego tutaj nie ma. Na pewno może to być ewentualnie dla jakiegoś innego lwa moment jakiegoś awansu, tak, czy jakiejś nobilitacji waszej, kiedy wchodzicie na wyższe pułapy. Natomiast gdzieś tam taka niepewność w was może się o tyle tylko pojawić, że karty jakby ostrzegają przed takim patrzeniem materialnym na życie i na wszystko, co się wokół was dzieje. Więc jeżeli myślimy teraz o sprawach zawodowych, czyli wypadałoby troszeczkę, może nie mówię, że zacisnąć pasa, ale może to nie jest etap na jakieś inwestycje, bo może faktycznie, jeżeli zakończycie jedno zadanie, jedno przedsięwzięcie i zanim rozpoczniecie nowe, to być może będzie troszeczkę, powiedzmy, okres posuchy i trzeba byłoby, no, powiedzmy, że zacisnąć tego pasa. Chociaż to nie jest tutaj, nie ma żadnej biedy ani niczego takiego. Chodzi mi tylko o to, że być może nie jest to dobry czas na to, żeby wydawać jakieś większe ilości pieniędzy, jakieś większe inwestycje robić. Natomiast, tak jak mówię, raczej będziecie odczuwać spokój i taką pewność tego, że dalej wiemy, w którą stronę mamy iść, a ewentualne jakieś tam jeszcze wątpliwości, to będziecie sobie po prostu nad tym myśleć, będziecie to rozważać, będziecie się nad tym zastanawiać i po prostu znajdziecie odpowiedź, tak i tyle. Tu mogą być również, no dla tych, którzy ewentualnie jakąś zmianę sobie szykują, no to będzie jakieś podpisywanie właśnie dokumentów, jakichś umów, jakieś sprawy urzędowe, czyli załatwianie takich rzeczy, ale wszystko to w takiej bardzo przyjaznej atmosferze, w takim spokoju, w takiej też pewności tego, że właśnie idziemy w dobrym kierunku, że umiejętnie jakby zarządzamy sobą, swoimi zasobami, tak? Jak gdyby potrafimy też w taki sposób płynny przechodzić z jednej sytuacji w drugą. Więc generalnie można powiedzieć, wszystko dobrze funkcjonuje i my też w tym dobrze funkcjonujemy. Jeżeli chodzi, moi kochani, o sprawy miłosne, tak? Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, najpierw może zajmiemy się osobami, które są singlami. Więc moi drodzy, no single na pewno macie tutaj, powiedziałabym, możliwość spotkania jakichś nowych osób na waszej drodze. Na pewno tak. Jakie tutaj ewentualnie można takie uwagi dać, aby nie patrzeć na wszystko przez pryzmat materii, tak? Aby też nie próbować na przykład przekonać do siebie kogoś właśnie z taką stroną materialną, czyli na przykład próbujecie komuś zaimponować swoimi zasobami materialnymi, czy próbujecie w jakiś sposób no, jakby zachęcić kogoś do, nie wiem jak to w ogóle ująć w słowa. No na przykład dajemy jakieś prezenty, które gdzieś tam w naszej podświadomości mają wywołać u tego kogoś taką chęć odwdzięczenia się, tak? Czyli taki prezent z intencją, jak gdyby, tak? Z takim nastawieniem. Więc no, można by tu było powiedzieć, nie kupuj miłości, nie kupuj zainteresowania, tak? Bo nie na tym polega relacja, nie na tym polega miłość, nie na tym polega związek. Więc to, że jesteśmy z kimś na dobre i na złe, to jest ważne, tak? A nie żeby kogoś próbować do nas przekonać właśnie takimi sprawami materialnymi. Więc może w tym sensie tylko trzeba byłoby tutaj zwrócić uwagę. Tak jak powiedziałam, wiele osób się może tutaj koło Was pojawiać. Możecie, nawet bym powiedziała, przebierać, tak? Przebierać spośród różnych osób. Będziecie patrzeć na wszystko w taki sposób, można powiedzieć, dość krytyczny i nawet bym powiedziała bardziej rozumowo niż przez serce, więc tak może być, że będziecie właśnie Oceniający bardzo może, tak? Będziecie w ten sposób podchodzić. Warto byłoby być może też na pewne sprawy popatrzeć troszkę inaczej niż do tej pory. Może szczególnie jeżeli macie takie doświadczenia, że na przykład dokonywaliście wcześniej jakichś wyborów i potem się okazywało, że to nie były dobre wybory, to może teraz właśnie warto byłoby troszkę inaczej popatrzeć, czym innym się być może kierować. Ale przede wszystkim oczywiście uczciwość, oczywiście takie swoje wartości, tak? Trzymać się tych swoich wartości, swoich zasad, ale dać też możliwość dojrzenia czegoś innego niż zazwyczaj. Tak jakbyście troszkę inną drogą mieli iść. Jeżeli, no nie wiem, to takie no trochę może dziwne, ale jeżeli zawsze wybieraliście według jakiegoś klucza mężczyzn czy kobiety w swoim życiu, spróbujcie w tym miesiącu troszkę inaczej popatrzeć. Może nawet to nie jest tylko przekaz na miesiąc, tylko może w ogóle warto troszkę inaczej popatrzeć, tak? Jeżeli w pierwszej kolejności zwracaliście uwagę na coś tam, to spróbujcie teraz na zupełnie inną rzecz. I warto też, moi kochani, postarać się, tak jak gdyby troszkę dać siebie, zawalczyć, tak? Nie tylko czekać na zasadzie, że no jestem tutaj i niech ktoś przyjdzie i się mną zainteresuje, tylko wykazać jakąś właśnie inicjatywę i postarać się o coś, może wyjść z jakąś propozycją i może dzięki temu właśnie sytuacja się odwróci, bo czujecie się samotni i jeżeli, moi kochani, nie będziecie w jakiś sposób zabiegać o to, to może się skończyć na tym, że po prostu w tym takim zatrzymaniu waszej energii miesiąc się zakończy nadal w samotności. Ale to będzie tylko i wyłącznie wasz wybór, bo tak naprawdę będziecie tu mieli możliwość spotykania się, będziecie mieli możliwość rozmów, jakiegoś takiego porozumienia właśnie na poziomie intelektualnym, czy nam na jakieś ciekawe rozmowy, to wszystko jest możliwe i z tego przecież coś może się rodzić, tak? Ale trzeba sobie na to też pozwolić. A jeżeli się tak zablokujecie i nie będziecie chcieli jakby dopuścić do siebie kogoś drugiego, to tak jak mówię, miesiąc się może zakończyć później poczuciem, a ja jestem nadal sam czy sama, samotny, tak? Więc należy sobie te szanse po prostu dać, tak? I nie nastawiać się na jakiś tam jeden konkretny profil, bo myślę, że tutaj ważna jest też właśnie taka zmiana w naszym myśleniu. I może warto to przemyśleć, zadumać się tak nad tym, czy to nie jest właśnie w ten sposób, że my jakoś tam unikamy na przykład tej naszej aktywności, czekamy, można powiedzieć, z założonymi rękami, że ktoś przyjdzie, ktoś nas zdobędzie, ktoś o nas zawalczy. A no nie zawsze tak jest, tak? No teraz w ogóle szczególnie jakoś te czasy są takie trochę dziwne i jakby energie się w ogóle odwracają, więc może Może też trzeba po prostu troszkę inaczej zmienić swoje myślenie i swoje działanie i wyjść z takiego lęku przed odrzuceniem, wyjść z takiego braku też zaufania być może do tej płci przeciwnej, troszkę właśnie zmienić myślenie i zmienić nasze własne podejście. Moi kochani, jeżeli chodzi o związki, powiedziałabym tak, z jednej strony chyba taki czas, można powiedzieć, spokoju. No, można nawet właściwie by zaryzykować, że jest czas dobrych relacji, zgody, nawet poczucia jakiegoś takiego szczęścia. Właściwie wszystkiego może być tyle, ile potrzebujecie. Nic się tutaj nie zapowiada jakiegoś trudnego. Natomiast może być też tak, że troszeczkę gdzieś tam będziecie się odsuwać od swojego partnera czy partnerki i tutaj myślę, że to nad tym warto by się było zastanowić, tak? Czy to nie jest tak, że uważamy, że nam po prostu coś jest, tak? To jest takie pewne, to się nam należy, albo w ten sposób nawet, tak? I nie podejmujemy jakichkolwiek kroków, żeby jeszcze gdzieś tam pracować, żeby rozwijać ten związek, żeby coś szło dalej. Więc może nastąpić takie troszeczkę zatrzymanie energii. I tu nie ma nic złego, bo wszystko w zasadzie można powiedzieć jest dobrze, ale nie powinniśmy pozwalać, żeby to tak troszkę osiadało na takiej spokojnej fali. Tylko w każdym związku jednak trzeba jakiejś nowej inicjatywy, trzeba, aby ten związek do czegoś dążył, mieć jakiś cel, starać się po prostu o rozwój, żebyśmy się rozwijali razem, każdy z osobna, żeby coś się w tym naszym życiu działo. Oczywiście na pewno uczciwość na pierwszym miejscu, ta uczciwość tu jest taka, wiecie, mocno podkreślona, więc dlatego o niej mówię. No i myślę, że w takiej właśnie spokojnej, dobrej atmosferze można dojść na pewno do takich bardziej rozwojowych sytuacji, tak żebyśmy nie ugrzęźli na takiej mieliźnie trochę tego związku, tak żebyśmy nie mieli poczucia, że już właściwie wszystko, co było do osiągnięcia, to już osiągnęliśmy, już tutaj więcej się nic nie może wydarzyć. Może, zawsze może się wydarzyć, zawsze, tak jak mówię, warto dbać o rozwój, warto na ten rozwój stawiać i taką być może tutaj właśnie trzeba inicjatywę pokazać, żeby tutaj nasz partner czy partnerka zobaczyli, że można troszkę inaczej, że chcemy coś zrobić, że chcemy większej aktywności, że chcemy większej bliskości, bo trochę tak może jakby nudą wręcz wiać tutaj w tych relacjach stałych. Więc kochani, działamy, tak? Działamy i nie pozwalamy na to, żeby z tej nudy, żeby się po prostu nas, no, z czasem nastąpiło jakieś takie oddalenie, tak, od siebie. No bo to niestety tak może być, że jeżeli już uznajemy coś za taki pewnik, że tu się nic nie zmieni, nie musimy się starać, zajmujemy się zupełnie innymi sprawami, to gdzieś troszeczkę później się oddalamy od siebie, zaczynamy każdy iść jakby swoją drogą, różną drogą z naszym partnerem czy partnerką. Więc myślę, że tutaj na to warto zwrócić uwagę. Ale generalnie karty bardzo pozytywne, można powiedzieć, tylko tyle, że tak troszeczkę jakby brakowało w tym wszystkim ognia, tak? Takie trochę zatrzymanie energii, więc jak nad tym popracujecie, drogie lwy, to mam nadzieję, że nie będzie tutaj tej nudy, tylko wszystko właśnie ruszy do przodu. No dobrze, moi kochani, no to może jeszcze raz o tej latarni. Myślałeś dotąd, że jesteś tylko świetlikiem, aż wreszcie rozpoznałeś, to ty jesteś latarnią, więc warto mieć to też w głowie i na uwadze. Cudownego miesiąca lutego, drogie lwy, no i do usłyszenia.